Panie Przewodniczący, kwestia wolnych wyborów, który ten postulat, który został wykreślony właśnie w sierpniu, na początku strajku, podstępnie, wbrew woli Międzyzakładowemu Komitetu Strajkowemu, co jakby pociągnęło za sobą to, że do dzisiejszego dnia nie mamy wolnych wyborów.
No co ja mogę powiedzieć? Zaproponowaliśmy pewne, zaproponujemy pewne rozwiązania, ale wie pan, powrotu do pewnych rzeczy, powrotu do pe- pewnych rzeczy prawdopodobnie nie ma. No, te rządy, te rządy wszystkie kolejne zostały wybierane na podstawie te, tej ordynacji wyborczej, rządy, rządy Krzysztofa Bieleckiego, Jana Olszewskiego, premiera Kaczyńskiego, premiera Tuska i tak dalej.
A jeżeli spotkali... Jeżeli...
No co mogę powiedzieć w tym temacie?
No tak, ale jeżeli...
Zmieniajmy, zmieniajmy, nie cofajmy się do tyłu, tylko zmieniajmy to, co to można zmienić do przodu, bo to już pewnych rzeczy nie, nie cofniemy.
Ale jak... No dobrze, a jeżeli, dlaczego, jeżeli podwaliny były słabe, to, to, to jakby wolności i niepodległości dzięki tym wyborom nie osiągniemy nawet za sto lat. I tutaj spotkaliśmy się, tak jak pan na początku powiedział, w tej sali historycznej sali B H P i w tej sali his historycznej, jeżeli coś było skopane, to należałoby to wyprostować, po to to są ludzie i od tego by trzeba było zacząć, żeby te rzeczy wyprostować, czyli wolne wybory i następna rzecz to jest zdrada państwa na rzecz kierowniczej partii i, i współczesnych popłuczyn P Z P R u. No, to, to do dzisiejszego dnia funkcjonuje i pokutuje. Jeżeli tego nie wyprostujemy, to właściwie nie mamy co myśleć o wolnym i niepodległym państwie.
To już za duże, za dużą odpowiedzialność, za duże zadania chce, chce pan włożyć na, na, na barki nas, który tu jesteśmy. Naprawdę. Ja uważam, powinniśmy się posuwać do przodu, nie do tyłu. Nie ma szans pewnych rzeczy wyprostować.
Ale To, ale to jest do, no ale jak nie ma szans? Nie ma szans wyprostowania zdrady narodowej?
W jaki sposób?
E, pociągnąć do odpowiedzialności osób. Trybunał, tryb, tak, Trybunał Stanu.
Związek Zawodowy nie ma takiej kompetencji. Związek Zawodowy to sobie może składać skargi do Trybunału Konstytucyjnego w przepisach dotyczących pracowników i prawa pracy, nie?
Ale, ale zawsze, ale zawsze Związek Zawodowy może powrócić do tej sali i y, wywalczyć to, co zostało skopane tutaj.
Ale tego nie zrobisz ty, tego nie zrobię ja. Ja też jeszcze mogę przed Sejmem polać benzyną i podpalić. Pokażę to piętnaście sekund. To musimy wszyscy zrobić, jeżeli już. Dobra?
No i właśnie o to chodzi, po to żeśmy się spotkali, żeby
Dobra?
Ja panu gratuluję, niech pan tego talentu, bo widzę, pięknie pan mówi i niech pan
wszyscy i, i stąd,
Dziękuję.
tego nie zmarnuje.
i, ale
Bo to jest w
Dziękuję bardzo.
stąd żeśmy się tutaj spotkali, żeby odwrócić ten los Polski.
tym nadzieja.
No i to, i to jest... Je...
Ale w taki sposób nie jestem ja go w stanie obrócić.